Cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Garfield. Witam was w kolejnym, piątym już odcinku serii Zagrajmy w Dead Island Riptide, dokładnie tak. I mam do was takie pytanie, czy jesteście gotowi na kolejną dawkę rozwałki rozpierdolu z zombiakami? Mam nadzieję, że tak, więc kontynuujmy. Rozdział drugi jest pewien sposób. No cóż, zobaczymy w takim razie, co tym razem czym tym razem gra nas zaskoczy. Okej, jesteśmy w obozie przetrwania. Popytaj w okolicy o łódź. To jest nasze zadanie, które musimy wykonać. Teraz tak, tutaj jeszcze jest ktoś, komu możemy pomóc.
I can make you a good, healthy meal if you bring me canned food.
Aha. Jeszcze mam ci przynieść puszki?
If you bring me some canned food, I
Aha, no dobra, okej.
I can't really turn you down now, can I?
wait until you try what I.
Dobra, w porządku. W takim razie tak, my przyniesiemy jej puszki, ale najpierw... Popytaj w okolicy o łódź. Najpierw pójdziemy tutaj. Oczywiście sobie zmienię z zadania. Mamy tutaj co? Przynieś Zoe 4 kawałki ciała. Nie, popytaj w okolicy o łódź. To będzie nasze zadanie główne, że tak powiem.
Thank God you came when you did.
Czyli idziemy w takim razie tędy. Co my tu mamy? Amunicja do pistoletu. Bierzemy wszystko. Dobrze.
God damn it. Stuck on another island.
No okej. Tu, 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 tu. No zombiaczki, chodźcie do mnie. Chodźcie. Chodźcie, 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 chodźcie. Mam dla was niespodziankę. Tak? Podnosisz na mnie rękę? To wypierdalaj. Ty też? Wypierdalaj. Oż ty szmato, podniosłeś na mnie rękę. Wypierdalaj. Jebut. Pięknie. O fuck, dwóch, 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 dwóch. To już nie są przelewki. Dobra, nie będę się z tobą bawił, gościu. Czy ty myślisz, że... O kurde, straciłem staminę. Jebut! Oj, nogę mu odciąłem zamiast jej głowę. Jebut! Pięknie, dobrze. Co żeście tam wyrzucili? No, niewiele, ale zawsze coś. Dobra. O, jest, jest i mój ulubiony. Tak, chodź tu. Już słyszę ten jego dźwięk. Chodź, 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 chodź. Czekajcie, bo on jest tak wolny, że ja mu pomogę zdechnąć, wiecie? Raz, dwa, koniec.
Damn it, I need more shells!
Pięknie. Mamy mięsko? Jest mięso samobójcy, pięknie, okej, dobra. Ja sobie wezmę teraz może coś lepszego. Ej, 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 gościu, gościu.
O ty cipo jedna. Zapomniałeś, kto tu jest panem? No właśnie. Tak kończą wszyscy. Dobra. Teraz tak, co my mamy tutaj zrobić? Popytać w okolicy o łódź. Orzesz w dupsko, to jest za daleko. Ale dobra, dobra, udajmy się tam bez zbędnego tam pierdolenia się tam udajmy, bo myślę, że będzie warto. Okej. No to co? Rozjeżdżamy zombiaki, prawda? Dokładnie. No i tylko jeden. Dobra. Tu jest jeszcze jeden. Pięknie. Czekajcie, sobie wezmę tego. O, przy okazji możemy przynieść tej Amandzie tej jej konserwy. O jasna! Jebut! No jedziesz, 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 dawaj, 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 dawaj. Jeb go, pięknie. Teraz tego gnoja. Tutaj nastawimy to. O, jest, pięknie. Jebut, pięknie. <laughs> Tego jeszcze też przejedziemy. Dobra, teraz do tyłu. Grzecznie. I tutaj tego gostka. Tak lustereczkiem, pięknie. O, tu jest jeszcze jeden. Kurde mol. I się tu namnożyło jak nie wiem co, no. A, pięknie. Dobra, wiecie co? Wysiądźmy w takim razie. <clears throat> Skoro tu już posprzątaliśmy. I idźmy po te durne konserwy. Gdzie one tu są? Pięknie, dobrze. Jedno już mamy. W ogóle tu mi się pokazało więcej tych konserw, czy nie? Czy nic? No, jak na razie nic. Przynieś Amandzie. To znaczy, że ja mam je przynieść... A to jest chyba zadanie typu przynoś mi konserw jak najwięcej. No ale dobra, trudno. Tylko sobie jeszcze weźmiemy i ten punkt tutaj zniknie nam. Okej, dobra. No i te 300 metrów już dojedziemy tam, już trudno. Okej, jedziemy w takim razie. No. Tylko teraz ja muszę jeszcze spojrzeć. Musimy pojechać tędy, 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 tędy. Tu się zatrzymać. Właściwie nie wiem, którą drogą byłoby lepiej. Tędy chyba. No to nie, to tu muszę się zatrzymać. Przejdę przez tą wioskę i pójdę tam. Dobra. Cholera. Jak ja nienawidzę tego dźwięku. Fuck. Turu, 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 turu. Oho, chyba muszę pojechać tam dalej jeszcze. Dobra, nic się nie stało.
Ktoś tu chce zostać potrącony chyba. Tak, ewidentnie. Gdzie ja mam jechać? Tędy, tak? Dobrze. Oby te zombiaki nie szły za mną, ani nic. Wow! No i się wpakowałem teraz. Ajajaj. W ogóle trudniej się chyba, mi się wydaje, że trudniej się kamerą steruje. Jak się jest w pojeździe. Ojeju, no. Aha. Pusto? Pusto. Dobra, wysiadamy w takim razie. Ja muszę zebrać to mięsko. Kurwa, tam jest dwóch. Pierdut. Chodźcie, chodźcie. Jebcie, kurde. O fuck, za mną jest. Nie, nie, za mną. Jezu, tu jest. My goodness. O fuck. Ty gnoju. Chciałeś mnie zeżreć? Nie ma tak. Nie dam się. Żywcem się nie dam. Dobra. W takim razie idziemy teraz tutaj. Szkoda tylko, że tego gościa nie wysadziłem, a go przejechałem, bo bym miał kolejne mięsko samobójcy. No ale trudno. Bywa. O kurwa, tu jest jeden. Lol, jak się nagle pogoda zmieniła, ja pieprzę. Trochę to dziwne, ale okej. Jebut, fucking shit. Ilu ich tam? O jasna cholera, o jasna cholera. Czekajcie, ja muszę sobie dodać tego H. Dobra. Dobra, chodźcie, chodźcie. Teraz mogę z wami walczyć. Chodźcie, ej. Przydupasy, chodźcie. Pięknie uniknąłem, dobrze. Jebut! Brawo. Tobie coś tutaj podcinamy. Nie, rozdepczemy ci ryj. Standardowo. O kurwa! O fuck. To jest ten, co potrafi rzucać. Dobrze, że mu odciąłem kończynę. Oj, drugą kończynkę chyba. Nie, nie odciąłem jeszcze drugą.
I know that did some damage.
Jeb go, kurde. Jak podskoczył. <laughs> O masakra, dobra. Mam nadzieję, że uda mi się w tym odcinku wykonać to zadanie. Tu jest jeszcze jeden zombiak.
Jebut, pięknie. Co tam dropnął? No niewiele, ale zawsze coś. Teraz musimy iść tędy. Nie żyją? No tak. Dobrze. No jakby coś, to ja sobie zostawię tutaj ten znacznik, żeby wiedzieć, gdzie mam wrócić. O kurde. O cholera, ile zombiaków. O żeż w mordę. O żeż ty ciulu. Niedobrze, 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 bo mam trzech gości, którzy chcą się bić. O cholera jasna! Jasna! Ajajaj, to było... Nie, to było złe posunięcie. O fuck. Nożeż w dupsko. Ojej. Tak w ogóle to ja sobie wezmę chyba te dziurkacze. O, teraz mam doskonałą okazję, żeby gościa w ryj walnąć. I teraz rozgnieść mu mordę, dobrze. Kurde, jaką broń by tu wziąć? No dobra, zostawię sobie na razie tą. Pomimo już jest zepsuta, to naprawdę jest fajna. Dobra, temu rozdepczemy mordę. Tego posiekamy. Tak, pięknie, dobrze. Okej, no i sprawa załatwiona, widać. Chyba że tam jeszcze któryś wstanie, no to wtedy już będzie inna gadka. Ale chyba nie. Nie, jednak nie, dobra. Okej, jedziemy dalej. Oho, już widzę zarażony. Chodź, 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 biegnij, biegnij, biegnij. Tak, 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 dobrze. Chodź do tatusia, chodź. Chodź do tatusia na śniadanko. Gdzie on jest? Tu jest. I jebut. Pięknie. Najprostsza rzecz, żeby... Znaczy, najprostszy sposób, żeby rozwalić się zombiaka. Po prostu zgnieść mury i jak leży i tyle. Kurde, nie podoba mi się to, ale tutaj widzę, że była niezła balanga. Kij baseballowy, a weźmy kij, co mi tam. Jest fajne, całe i w ogóle to można go wziąć. Ale to mi się tu nie podoba bardzo. Nawet bardziej niż bardzo. Cholera, gdzie ja mam teraz iść? Muszę iść tutaj. O, fuck.
Trochę się dykam tam wejść, bo w takich lokacjach zawsze jest dużo zombiaków, ale...
Well, what do we got here?
No dobra, raz, raz kozi śmierć, prawda? O kurwa, no i miałem rację. Chociaż tutaj tylko dwóch jest, plus jeden, ten, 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 ale to... Raz, dwa. O, jak go zabiło pięknie, proszę bardzo. I co? Upadł, po prostu. Dlaczego ja go nie mogę zabić? To jest pytanie. Dobra, w takim razie zrobimy to po mojemu. Czyli tak, okej. Ktoś się tu jeszcze dobijał, ta laska chyba. Tutaj idzie coś? Nie, nic nie idzie, dobra. W takim razie pozbierajmy tutaj to, co nam tutaj dropnęli. Tutaj, no dość sporo kasy. Kilkaset dolarów już uzbierałem na tych nieżywych trupach. Dobra, i co mamy?
Who are you?
O, jest gościu jakiś. Mam tylko dwa te... Ja pieprzę, masakra jakaś. Dobra. O Jezu, znowu mi ktoś pisze. No nie, no masakra. Fuck, czekajcie chwilę.
You're going
Ojeju, muszę mu odpisać. Dobra.
to attract them. Get out of here. You're attracting them.
I need a boat. Now we can do this the hard way or the easy way. Your call.
There are no boats. Go away.
No dziwne, że nie ma łodzi.
Hey, come on, you probably got boats coming out your ass. And I need one.
The boats are gone. For Christ's sake, why do you think we're still here? Everyone who could leave is long gone.
You're shitting me, right? Every boat on this island can't be gone.
The inland marina might still have some, but it's been overrun. Everyone there was killed.
O kurde, przestań.
If you survive long enough to find a boat, you can use it to cross the lagoon. There's a road over there, and it leads to Henderson.
Harlow, the fucking boats are long gone. Everyone took off.
No okej. Dobra.
Guy wasn't much help, but he said there's a road that goes to Henderson. Need to cross a lagoon, though. That's my next stop.
Powiem wam szczerze, że te wszystkie bronie wyglądają troszkę lepiej niż w poprzedniej części, ale mi się nie podoba jedno, że zombiaki podczas gdy leżą w wodzie nie topią się.
Putting us all in danger.
Jeszcze tylko mu odpiszę. Dobra. W takim razie tak, co my tu mamy? Możemy sobie teraz iść gdzie?
Tam. No dobrze, okej. W takim razie tam pójdziemy w następnym odcinku. Ale wiecie co? Wydaje mi się, że nie. Nie, wydaje mi się, że my najpierw wrócimy się po auto, bo jest bezpieczniejsze. I pojedziemy sobie tam po prostu ten autem. No dobrze, w takim razie ludziska, jeśli wam się podobało, to łapki w górę. Pamiętajcie o subskrypcjach i o komentarzach. No i cóż, trzymajcie się, do następnego odcinka. Na razie.